Tak, czuję się tym zaszczycona. To jest dowód wielkiego zaufania, dlatego że Towarzystwo Miłośników Ziemi Augustowskiej ma długą, wielo, wieloletnią historię, ma zasługi, o których może wiele osób nie pamięta, ale przy okazji na pewno zrobimy jeszcze taki materiał dotyczący historii i właśnie tych działań, które przysłużyły się rozwojowi miasta Augustowa. Wczoraj rzeczywiście na spotkaniu podjęliśmy uchwałę o zmianie najpierw statutu, który trzeba było dostosować do aktualnych i przepisów, i okoliczności. I następnie dokonaliśmy zmiany zarządu, gdzie ja rzeczywiście stanęłam na czele zarządu Towarzystwa Miłośników Ziemi Augustowskiej. I mam nadzieję, że będę mogła na bazie tego stowarzyszenia w gronie autorytetów, w gronie ludzi opiniotwórczych, w gronie ludzi, którzy posiadają mądrość życiową, wiedzę i możliwości, żeby w gronie tych ludzi dokonać takich zmian w Augustowie, żeby było łatwiej, milej, no i bardziej rozwojowo, żeby Augustów stał się rzeczywiście miejscem, w którym wszyscy będą się czuli dobrze. Mam nadzieję, że jako prezes tego stowarzyszenia, Towarzystwa Miłośników Ziemi Augustowskiej, dołożymy swoją cegiełkę do tego planu. W tej chwili dla nas najważniejszym celem są wszelkie działania związane z rozwojem uzdrowiska. Także tutaj będziemy występować na pewno z pismami, sprawdzaniem możliwości. W tej chwili nawet mam spotkanie, miałam spotkanie z, z przedstawicielami naszych sanatoriów, jednym i drugim, i rozmawiamy o tym, jakie są narzędzia i z czego mogą skorzystać, korzystając raz z, z pomocy towarzystwa, a dwa z relacji i członków towarzystwa, którzy mają swoje relacje, tak? Także no myślę, że przede wszystkim głównym to, co, jakie towarzystwo ma możliwości, to na pewno opiniotwórcze, ale myślę, że również mając na uwadze historię, to również i sprawcze działania, bo to, że Augustów jest miastem uzdrowiskiem, to jest między innymi zasługa i ogromna praca Towarzystwa Miłośników, dawnych działaczy Towarzystwa Miłośników Ziemi Augustowskiej. I tego nie można zaprzepaścić, a wręcz ja liczę na to, że poprzez moje relacje, relacje członków towarzystwa będziemy mogli wesprzeć między innymi przedsiębiorców uzdrowiskowych, tak, branży uzdrowiskowej, w tym, żeby mieli możliwość czy łatwość pozyskania finansowania na zwiększenie swojej oferty. Wszyscy chętni, którzy chcieliby w ramach towarzystwa działać na rzecz Augustowa, którzy mają swoje pomysły, a nie mogą ich sami zrealizować, to jak najbardziej serdecznie zapraszam do naszego grona. Wystarczy zgłosić chęć takiej współpracy i podpisać deklarację. W tej chwili, co prawda, statut zakłada, że możemy składki też pobierać, ale w tej chwili zarząd podjął taką uchwałę, że tych składek nie ma. Także w tej chwili działalność nasza jest nawet nieoskładkowana. Jest to stricte działalność oparta na społecznej aktywności mieszkańców.